Prezydent Rafał Trzaskowski podjął dosyć zaskakującą decyzję, że trzeba usunąć z urzędów miejskich wszystkie krzyże.
Niegodziwością jest, żeby zdejmować krucyfiksy ze ścian. One tu są dla nas. To ja jestem wasza wysokość, a ty jesteś służba Trzaskowski. Ja w zasadzie się cieszę, że Trzaskowski rozpoczął wojnę z krzyżem w Polsce, bo to doprowadzi do jego upadku. Z krzyżem walcząc się zawsze przegrywa.
Mówi się o tym, że trzeba podchodzić inkluzywnie do osób o nieustalonej tożsamości płciowej.
A kto ustala, czy jest jakiś organ typu Trzaskowski klęczy przy drzwiach i zagląda pod spódnicę temu facetowi?
Nieustalonej tożsamości. Nie, nie, nie. To ma być...
Szkota rozpoznam, bo oni nie noszą majtek pod spódnicą i tym się różnią od kobiet.
Wiadomo. Wszyscy urzędnicy przejdą specjalne szkolenia z inkluzywności.
I o forsę chodzi, żeby zarobił cieć jakiś znajomy Trzaskowskiego pieniądze.
Widać, że pan w tych Stanach siedzi cały czas. Już nie ma trylogii, nie ma Sienkiewicza, to już jest passé, dawno. To mnie pan przyłapał na gorącym uczynku.